Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy, słuchajcie, z wiadomości od tej osoby z samego rana. Co ta osoba, o której myślicie, chce Wam powiedzieć? Co chcesz jemu, jej powiedzieć? Dobra. Z samego rana. Co chcesz jemu, jej powiedzieć z samego rana? Straszna, słuchajcie, gaduła ta osoba. Rozgadana. Czy jest jeszcze coś, co chcesz jemu, jej powiedzieć? Osobie, która o Ciebie pyta, myśli? Już, dobra. Także lecimy, słuchajcie, z szybkim przekazikiem od tej osoby. Jest duża różnica wiekowa między nami i duża po prostu odległość. To jest tylko pestka z pikusiem. To koniec. Nie chcę Ci znać. No jeżeli zraniliście znowu tę osobę, no to zawiedliście, to się nie dziwię. Chyba że nie, no to chcę być z Tobą na zawsze. Wygarnę Ci uczucia i emocje. Kiedyś zobaczysz, jak ja się czułam, czułem w danym momencie. Jak mnie krzywdziłeś, krzywdziłaś. Będziesz super mężem, żoną. Niedługo się spotkamy. Wyjdziemy w końcu na prosto, wyjedźmy gdzieś razem. Chciałabym, chciałbym się z Tobą podzielić dobrą wiadomością. Czuję, że Ci na mnie nie zależy. Próba tego, co budowaliśmy, może zawisnąć do góry nogami z tego względu, gdyż po prostu nie czujesz tego samego, co ja do Ciebie. Chcę zakończyć tę toksyczną miłość z Tobą. Masz wspaniałe, dobre serce. Odpuszczam tę relację, bo już nie mam na nią siły. Zastanawiam się, jak ta znajomość się potoczy dalej. Marzę o Tobie, śnię i myślę. Muszę Cię sprawdzić, bo Ci nie ufam. I znowu ta sama śpiewka, kochanie, kochaniutka. O, czyli coś zmajstrowaliście, słuchajcie. Coś jej obiecaliście, nie dotrzymaliście słowa, na to wychodzi. Wszystko się rozpada, nawet ja na kawałki. Nie wrócę do Ciebie. Za mało się starasz. Czekam na Twój ruch. Ciągnie mnie do Ciebie. Ale też to dobre, pozytywne, oprócz tych negatywnych. Pamiętaj, jeśli coś zakończysz, już nie masz odwrotu. Powstaje mętlik. Waham się, co dalej zrobić.
Musisz się dobrze starać o tę znajomość, inaczej nie masz szans. Mega mnie zraniłaś, zraniłeś słowami. Nigdy ci tego nie wybaczę i nie zapomnę. Nie jestem twoją zabawką, pamiętaj, też mam uczucia. Układam sobie bez ciebie życie na nowo i się zbieram po naszym rozstaniu. Lubię cię bardziej, niż ci się wydaje. Szkoda, że ty mnie nie. Także co, kochani, trzymajcie się, cześć.